Dotarliśmy do Myken. Przede mną mykeński Akropol. Teraz udajemy się do grobu Agamemnona. Teraz idziemy do grobowca kopułowego, grobowca Agamemnona. Hubert, zrób mi zdjęcie.
Sprzątają, żeby troszkę ładniej tutaj zapachniało, ale
Mykenach.
Tutaj Agamemnona w tym wypadku jest całe to wzniesienie otoczone właśnie tymi cyklopimi murami. Kyklopas w języku greckim to cyklop. Kyklos to znaczy koło, bo pi to jest dziura, czyli to są mityczne właściwie tutaj potwory otworem na czole. Tak można by było dokładnie to przetłumaczyć. Cały Akropol jest otoczony oczywiście tymi murami. W niektórych miejscach one sięgają do 10 metrów. 10 metrów wysokości mają.
C'est le deuxième mangaka qui
Άνοιξε μετά τη στρατηγία.
Ναι. Ακόμα και οι πέτρες του τη σφραγίδα του καθενός. Ναι. Mom, why you don't run away?
Jest widok na grób Agamemnona
Ja myślę, że tutaj to nam wystarczy.
i stanowiska archeologiczne. Przed nami jeszcze niezła wspinaczka. A i widać morze. Na szczyt Akropolu w Mykenach. Robi się coraz bardziej stromo. Widać, że budowla usytuowana na szczycie góry i jeszcze nadbudowana, położona w miejscu strategicznym, gwarantowała jednocześnie wgląd na całą tą dolinę i na wejście do portu, bo widać wybrzeże. Także obecni tutaj mieszkańcy mieli szansę przygotować obronę w momencie, kiedy zauważyli zagrożenie. Tutaj trzeba było ładnych parę kilometrów przejechać, zanim dotarło się na to miejsce, więc był czas na przygotowanie obrony. Jak wszędzie w Grecji jest stromo i wysoko i pełno zabytków. Można powiedzieć, że Grecja to taki starożytny skansen najbardziej wartościowych eksponatów. Stanowiska mamy tutaj przygotowane z opisami i fotografiami.
Wszystko to nadzwyczaj nieźle się zachowało, biorąc pod uwagę, jak bardzo tutaj ten teren przechodził z rąk do rąk. Okupacja turecka 400 ponad lat. Nikt o to nie dbał, Turcy wręcz rozsprzedawali to, co wiązało się ze starożytną Grecją, po to, żeby unicestwić kulturę grecką i całkowicie Greków sobie podporządkować. No już jestem na szczycie.
Verlassen haben sie sogar schon nochmal in Teile aufgebaut. In Teile aufgebaut. Haben sie ja gesagt.
Szczyt wznosi się na wysokość ponad 600 metrów i prawdopodobnie teraz jestem na najwyższym punkcie. Pogoda dzisiaj nam dopisała. Jest lekko pochmurnie, słońce się przebija, ale przynajmniej tak nie praży. Niektórzy odważyli się tu wejść. W normalnych warunkach podejrzewam, że pół ekipy by odmówiło wspinania się tutaj na tą wysokość. Nawet mieliśmy dzisiaj okazję być świadkami wyjątkowego zjawiska, czyli deszczu w sierpniu. Co prawda ten deszczyk to tak jakby pokropiło tylko, ale dla Greków to jest wydarzeniem, bo tu o tej porze nic takiego nie ma miejsca. Teraz zrobię tutaj krawędź, gdzie widać, jakie jest duże nachylenie wzgórza. Tu jest chodnik, którym można zejść z tego stanowiska archeologicznego. Także jest tutaj mnóstwo historii zapisanej od starożytności. Początki Grecji właśnie przypisuje się Mykeńczykom. Tam nie ma zagrożenia.
A nie ma zagrożenia.
Nie.
Wszędzie czeka.
No tu już jest bardzo stromo. To ten mur oporowy to dlatego nie wpuszczają, chyba że boją się, że może się osunąć, bo chociaż tyle lat stało, to tam paliło się, bo widać, że drzewa są wypalone.